Z odsłoniętą twarzą wpatrujemy się w jasność Pańską niby w zwierciadło. Prawda? Jasność Pańska, obecność Boża, ta kochająca, przenikająca nas obecność Boża, w którą się możemy wpatrywać niby w zwierciadło. Tutaj mogą nas ogarniać tęsknoty za, za życiem kontemplacyjnym i, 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 i tak dalej. Za sprawą Ducha Pańskiego, słuchajcie, coraz bardziej jaśniejąc, upodabniamy się do Jego oblicza. No po prostu niesamowicie, że, że y, możemy być coraz bardziej podobni do człowieka Jezusa Chrystusa, który dlatego jest człowiekiem, że chciał być naszym bratem, no i tak dalej, i tak dalej. Proszę Państwa, zbawczy, stwórczy zamysł Boży w stosunku do człowieka, no, nie ulega najmniejszej wątpliwości, że, że Pismo Święte przedstawia stworzenie człowieka i, i w ogóle powołanie człowieka w takich kategoriach no, wielkiego dostojeństwa bycia człowiekiem, no, wielkiego wywyższenia tego powołania. I ja bym się tak bardzo nie dziwił tym tendencjom, żeby negować tę niesłychaną godność ludzką. To w różnych nurtach ateistycznych bardzo wyraźnie można, można widzieć te próby negacji. No, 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 żyjemy akurat w takim pokoleniu, które no, bardzo wielu ludzi ma taką potrzebę, żeby pokazywać, że, że no, zwierzęta są, są niemal równe człowiekowi, czy czasem nawet bardziej równe, prawda? No, no, no w końcu, w końcu niektórzy filozofowie współcześni w ogóle potrafią wygłaszać takie karygodne tezy, że, że zdrowy szympans ma większe prawo do życia niż zdemenciały staruszek, prawda? I, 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 i że w gruncie rzeczy. Znaczy, to, co teraz mówię, to w żadnym wypadku nie próbuję tutaj Państwu podpowiadać, że jest interesem wiary chrześcijańskiej specjalnie podkreślać niższość zwierząt, czy, czy, czy nawet próbować nie zauważać tego wszystkiego, co można nazwać dos-, dostojeństwem bycia zwierzęciem. No, to tam myślę, że każdy z nas mógłby różne piękne opowieści tutaj opowiadać. Ja nie wiem, jedną opowieść jednak powiem. Proszę Państwa, no pojechałem sobie na osiem dni z klasztoru i zostawiłem okno otwarte. Wracam i na górnej półce ptak gniazdo sobie uwił. Osiem dni wystarczyło. Nie, no to ja ptaka wyrzuciłem, no bo ja tu jestem panem, to tu panem. I proszę sobie wyobrazić, proszę sobie wyobrazić, że on mi ze trzy razy na parapet stawał i ja słyszałem to, oczywiście, że to można powiedzieć sobie wmawiałem, prawda? Ja tam mieszkałem, czemuś ty mnie wyrzucił, prawda? Ja, no, <laughs> krótko mówiąc, jakieś poczucie, znaczy złamałem temu biednemu ptakowi jego poczucie sprawiedliwości, prawda? I krótko mówiąc, no jakieś poczucie sprawiedliwości w zwierzętach są. Znaczy, bo, bo jak przyłapałem taką azę niezwykle inteligentną na grzechu, to opowiadałem już dziesięć razy, to dzisiaj nie będę już powtarzał, ale... ale...
A jak to było z tą Azą?
Proszę?
Jak to było z tą Azą?
Ale pani nie słyszała naprawdę?
Nie, ja też nie.
Proszę Państwa, była taka Aza, ale naprawdę niezwykle inteligentna i za inteligencję wyrzucono ją z Akademii Policyjnej. To oczywiście nie jest naśmiewanie się z policjantów, tylko, tylko psa, żeby porządnie wytresować, to nie może być nadmiernie, nadmiernie inteligentny, bo za dużo kombinuje. Tak. I ja przyjechałem, to było w, w Korbielowie, gdzie ta Aza księdzu została dana. I zostałem poinformowany, że ją wytresowano, żeby nie brała jedzenia podawanego prawą ręką. No to ja wziąłem sobie kiełbasy do prawej ręki, prawda, i ukląkłem przed Azą i tak jej proponuję. I proszę Państwa, ta szelma, to po prostu widziałem, co się w niej dzieje. Ta szelma wyraźnie sobie obmyśla, no ci durni ludzie <laughs> zakazali mi z prawej ręki. Ale facet widzi mnie pierwszy raz, może nie wiedzieć. Prawda? <laughs> I tak, i tak podsuwa się, już ma chapnąć, a ja mówię Aza. Gwałtowny ruch sto osiemdziesiąt stopni, prawda? Jak można niewinną Azę o tak ciężką zbrodnię, nie, prawda, o, o, podejrzewać, że ja bym z prawej ręki wzięła? No to już w nagrodę dostała z lewej ręki. <laughs> Tak, ale I proszę Państwa, no, no, to, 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 to faktem jest, że, że zwierzęta mają w sobie no coś, coś często bardzo fantastycznie wspaniałego, którego nie zawsze doceniamy, prawda? Mamy różne opowieści o psach, które, które no, no, no potrafiły poświęcić swoje życie, żeby ratować, ratować swojego pana, czy, czy, czy i znaczy, jeżeli podkreślamy to szczególne wywyższenie człowieka, to, to, to nie zależy nam na tym, żeby, żeby y, y, poniżać zwierzęta, czy żeby przeczyć temu, co, co da się o zwierzętach poznać. Teraz nie jest wykluczone, że przy nowych, przy rozwoju neurologii, że różne rzeczy ciekawe będziemy poznawali, prawda, z tego, co się dzieje w mózgach, zwłaszcza zwierząt wyższych. Niemniej Pismo Święte nie pozostawia wątpliwości, że człowiek jest jedynym stworzeniem na tej ziemi, którego Bóg chciał dla niego samego. Pytanie, czy my nie jesteśmy tacy, tacy egoiści? W końcu Ziemia to jest pyłek kosmiczny, a może tych cywilizacji, gdzie są istoty rozumne, jest więcej. Państwo już znacie moją nie teorię, tylko absolutną pewność na temat cywilizacji pozaziemskich, czy istnieją.
Nie znamy. Nie, nie, Nie znamy.
Proszę Państwa, proszę Państwa, ale to jest naprawdę stuprocentowo jestem pewien, że jeśli idzie o cywilizacje pozaziemskie, to jeżeli istnieją, to istnieją i żadnymi argumentami ich nie obalimy, a jeżeli nie istnieją, to nie istnieją i najbardziej przekonujące argumenty nie powołają ich do istnienia. Prawda? No, nie wiem, no, tak niestety póki co to, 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 to nie jesteśmy, nie jesteśmy w stanie poza tę alternatywę wyjść.
A ja nie wierzę.
Prawda? Tak, proszę?
Ja nie wierzę, że są. Nie.
Nie, to jest pani sprawa, to jest pani, pani wybór, prawda? W każdym z nimi jest tak, jak jest i tutaj się nie wymądrzajmy, tylko bądźmy jakby otwarci na mowę rzeczywistości. Tak czy inaczej, y, pozwolę sobie przeczytać ten przepiękny, to wszyscy mamy go, go w uszach, psalm ósmy, który podkreśla to niesłychane wywyższenie człowieka, prawda?
Gdy patrzę na Twe niebo, dzieło palców Twoich, na księżyc i gwiazdy, któreś Ty utwierdził, czym jest człowiek, że o nim pamiętasz? I czym syn człowieczy, że się nim zajmujesz? Uczyniłeś go niewiele mniejszym od istot niebieskich. Chwałą i czcią go uwieńczyłeś. Obdarzyłeś go władzą nad dziełami rąk Twoich. Złożyłeś wszystko pod jego stopy. Proszę Państwa, jeszcze no, pozostaje nam no, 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 ogromny temat. Nie sądzę, żebyśmy wiele zdołali tutaj, tutaj powiedzieć w czasie jednego wykładu, że Bóg stworzył człowieka mężczyzną i kobietą. To jest nie, nie, niezwykle ważna prawda na temat człowieka. To jest wątek, który pamiętam, że kiedyś Państwu przedstawiałem, ale mimo wszystko, nawet dla takiego zwyczajnego przypomnienia, to pozwolę sobie jednak podjąć go jeszcze raz. Zwłaszcza, że czasem no, funkcjonują wśród nas sami, czasem może powtarzaliśmy jakieś durne dowcipy na temat stworzenia pierwszej kobiety z żebra Adama, a, a to jest niezwykle mądra opowieść, zawierająca no, niezwykle wielką mądrość i, i warto sobie zdać z tego sprawę.